Ważne jest, aby rodzic pełnił rolę przewodnika, autorytetu i wsparcia dla swojego dziecka. Może być to utrudnione, jeśli rodzic stara się być przyjacielem. Chciałabym Państwu powiedzieć o kilka, kilku powodach, dlaczego tak może się stać. Po pierwsze, dzieci potrzebują struktur i granic, które zapewnią im poczucie bezpieczeństwa. Natomiast przyjacielskie relacje często są równorzędne, nie ma tam formalnych granic i może to prowadzić do zamieszania w życiu dziecka. Po drugie, rodzic jako przyjaciel może mieć trudność z podejmowaniem decyzji, które są, które są najlepsze dla dziecka, ale mogą być dla niego niezbyt przyjemne. Więc rodzic musi czasem egzekwować zasady i podejmować trudne decyzje, które przyjaciel mógłby pominąć. Po trzecie, dzieci potrzebują wzorców do naśladowania i przewodników, którzy pomogą im zrozumieć świat i rozwijać też umiejętności społeczne. Dlatego rodzic w roli autorytetu może lepiej przygotowywać dziecko do dorosłego życia, ucząc je odpowiedzialności, empatii oraz szacunku.